Gra O V P to teleturniej Valorant, w którym to gość może wygrać wymienione przed chwilą Valorant Points. Za nie może sobie kupić jakiegoś, nie wiem, skinka czy coś. Dzisiejszym gościem jest @WPATKA. Dzień dobry.
Cześć, jestem @WPATKA. Gram w gry komputerowe, na przykład w Valorant, streamuję na Twitchu i, i robię różne ciekawe rzeczy.
O, o. Jeśli chcesz zgarnąć darmową myszkę gamingową, to zapraszam cię na mojego Instagrama, link do giveawaya znajdziesz w opisie. Powodzenia. A, a powiedz jakąś ciekawostkę o sobie. Zaskocz, zaskocz moich widzów.
Mój kot, on żyje. Nie wiem, czy widać?
To jest kot?
On żyje?
Okej, <laughs> nie wiedziałem, że to jest kot nawet.
Kot.
Dzień dobry.
Ma na imię Astra. Ma na imię Astra po Valorantowemu.
Cześć Astra. Więc tak, e, zasady są następujące. Najpierw z planszy, której gość nie widzi, a wy widzicie, ja widzę. Wybiera pięć kopert, w tych kopertach może e, trafić e, od pięćdziesięciu do dwóch tysięcy Valorant Pointsów oraz takie smaczki jak na przykład Golda, daje pięć procent do całości. Platynę, która daje dwadzieścia pięć, Immortala daje pięćdziesiąt procent e, lub Irona, który kasuje wszystko. Tracisz wszystko, minus sto procent, więc to byłoby w sumie całkiem zabawne, jakbyś trafiła same Irony. To jest możliwe, to jest możliwe, okej? <laughs> Okay? To jest hipotetycznie możliwe, więc...
Powiem ci, wiesz, Iron jest mi bliski, ja przez pierwsze kilka sezonów trafiałam tylko Irona, ale w grze, więc jakby...
A. A, no to ja trzymam kciuki, żebyś jednak nie trafiła samych Ironów. E, no ale tak, e, później będzie pięć pytań, jedno pytanie, jedna koperta, no a na samym końcu e, troszeczkę się pohandlujemy. E, może coś od ciebie odkupię, może nie. A jeżeli właśnie chodzi o te negocjacje, to ja będę mógł od ciebie kupić za maksymalną ilość maksymalnej nagrody, czyli będę mógł od ciebie odkupić kopertę za maks dwa tysiące Valorant Pointsów. Zaczynajmy w takim razie. Wybieraj numerek od jednego do czterystu dziewięciu. Pierwszy numerek, dawaj.
Yy, trzynaście. To będzie szczęśliwy numerek.
trzynaście. Czy to jest szczęśliwy numerek?
Tak.
No, zobaczysz, zobaczysz później, tak? Dobra, dawaj dalej, trzynaście.
E, ile mam ogólnie do wybrania? Jeszcze raz?
czterdzieści dziewięć.
Pięć?
A tak, pięć.
Ale nie, tak, ogólnie będzie pięć.
<laughs> Tak, ogólnie pięć, ogólnie pięć.
<laughs> Sześć, dziewięć?
Nie, ogólnie, ogólnie wszystkie możesz wziąć, tak.
Biorę wszystkie! Nie, do jednej bym nie wzięła, żeby nie trafić minus sto. Dobra, poczekaj, myślę nad numerami. Może tak, może obok będzie jedenaście, bo jedenaście, jedenastego lutego się urodziłam i to jest taka mm, liczba związana ze mną.
Tak. Mhm.
No i jeszcze będzie dwadzieścia jeden i, i trzydzieści siedem.
Okej, czyli numerek dwa jedenaście. Okej. trzydzieści siedem, okej, ciekawie, ciekawie, no <laughs> ostatni numerek.
Tak mi się po prostu rzuciło. I ostatni numerek, myślę, że jeden.
To musi być coś mocnego. Jeden!
Jeden, jeden, jeden.
Jeden, jesteś tego pewna, że jeden.
Dwa, dwa.
Na pewno? <laughs> A może jednak jeden.
Ty, poczekaj, dobra, na odwrót, na odwrót.
<laughs> No.
Eee, wybierzemy coś związanego ze mną. sześćdziesiąt dziewięć nie ma, nie?
Dawaj. No nie, nie ma niestety.
Poczekaj. Mm, jakie są jeszcze śmieszne numerki? Nie ma chyba już śmiesznych numerków w Polsce.
Kurde.
To losowo wybieram czwóreczkę.
Czwóreczkę, no dobra, <laughs> niech tak będzie. Okej, więc w takim razie... E...
Okej, widzę, że jest bardzo źle ogólnie. Widzę, że jest tragicznie.
<laughs> Nie no, jest świetnie, jest świetnie. Same dwa tysiące Valorant Pointsów masz, naprawdę. E, więc w takim razie lecimy z pierwszym pytaniem.
Okej. Mhm, mhm.
Czy jesteś gotowa? Nie?
Tak.
Okej, super. Więc tak, pierwsze pytanie. Myślę, że będzie dosyć proste, aczkolwiek zobaczymy. Więc tak, jaka jest maksymalna ranga, jaką można dostać po placementach? Odpowiedź A, diament jeden, odpowiedź B, platyna trzy, odpowiedź C, diament trzy i odpowiedź D, ascendant jeden.
Okej, ogólnie jestem prawie pewna, że ktoś mi tłumaczył, że to jest Ascendant jeden.
Mhm.
Jestem prawie pewna.
Okej. Prawie pewna.
Daj mi jeszcze chwilę się zastanowić, bo rozmowa była na temat tego... Dobra, na pewno da się dostać brąza, bo ja dostałam, ale tu nie ma takiej odpowiedzi. <laughs> Eee...
No nie ma, to mówimy o maksymalnej randze. <laughs>
Myślę, że da się od razu dostać Ascendanta. Wiem, że on jest w ogóle... W ogóle dziwnie to jest rozłożone, bo jest diament, platyna, diament, ascendant, a nie po kolei. Powinno być platyna, diament jeden, diament trzy, ascendant, a tak to ja czuję taki niepokój co do tych odpowiedzi, ale dobra. Wydaje mi się, że tak. Na pewno tych dwóch najwyższych rank się nie da dostać, to jest obvious. Diamenty ludzie dostawali, wiem o tym.
Mhm. Mhm.
Platyny ludzie dostawali, też wiem o tym. Ale wydaje mi się, teraz czy się da dostać Ascendenta jeden, czy to jest Diament trzy?
No to teraz pytanie, czy diament, czy ascendant? Jak myślisz, jakie masz tutaj przeczucie?
Jezu. Czy to było tak, teraz muszę sobie przypomnieć, bo ktoś mi odpowiadał na streamie i teraz czy ktoś mi opowiedział, że nie da się dostać Ascendenta, czy że da się dostać najwyżej Ascendenta? To jest dosyć kluczowe <laughs> teraz. I muszę to rozkminić.
Ogólnie, bo nie powiedziałem ci tego, masz jeszcze do wyboru pięćdziesiąt pięćdziesiąt na te pięć pytań. Raz możesz z tego skorzystać. Pytanie tylko, czy chcesz na pierwszym pytaniu z tego korzystać.
A to jest pytanie z której koperty?
A, bo ci nie powiedziałem, walczymy po kolei o te numerki, czyli teraz walczysz o numerek cztery.
Cztery.
Tak.
E, nie, to, to mówi, marudziłeś na tę kopertę, to nie, to wywalone w nią, to na jakąś lepszą z tym to spożytkowała.
Aha. Aha, no dobra, no dobra.
E, em, dobra, ja bym powiedziała, że Ascendant jeden, D.
D, jesteś tego pewna.
Absolutnie nie, nie mam pojęcia, nawet nigdy nie miałam platyny, a co dopiero, żeby wiedzieć, jaką można rangę <laughs> po placementach dostać. Co to jest za rodzaj pytania?
<laughs>
Nie wiem, prowadzący się na mnie uwziął.
To jest, a to jest takie... Przepraszam, znaczy, ja trochę się mszczę w tych pytaniach, od razu ci powiem, po teleturnieju u ciebie, e, co zresztą zobaczysz w kolejnych pytaniach.
Ja wiem, moje pytanie było okrutne.
Tak, tak, e, więc to jest jedno z prostszych.
Aha! Dobra, to na razie... Okej, to na razie jak mam szansę strzelić w ogóle, to powiem, że D Ascendant jeden, a potem będę korzystać z pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo teraz jest jeszcze szansa, że, że trafię.
<laughs> Dobra.
Teraz mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo nie wiem, czy Diament trzy, czy Ascendant jeden. Daję Ascendant jeden, koniec, kropka, to jest moja decyzja.
Dobra. Więc, okej. Zaznaczone, uwaga, chwila prawdy, jest to poprawna odpowiedź, gratuluję.
Uaa! O Boże.
E, numerek cztery ląduje na twoje konto. E, no i tak można maksymalnie Ascendanta jeden dostać, więc teraz mam diamenta dwa.
Jaką ty masz rangę obecnie?
Mm, ale, a y, pik twój to było?
No.
Pytałam cię o to, już nie pamiętam.
E, Immortal kiedyś, jak jeszcze umiałem grać.
<laughs>
<laughs> Bardziej. E, no, w pierwszym i drugim epizodzie miałem Immortala. Potem, nie wiem.
Też miałam Immortala. A nie, to Irona.
Tak, wiem.
To Irona, pomyliłam.
A, <laughs> podobne. Nie, też ta sama literka, nie?
Ech.
I samo w sumie.
Hmm.
Dobra, drugie pytanie.
Właśnie miałam... No.
Z jakiej mapy jest ten screenshot?
Nie rób mi tego!
<laughs>
Nie rób mi tego! Nie, jakieś graffiti to będzie najgorsze graffiti!
Zrobiłem to specjalnie. Nie zrobiłem graffiti, chociaż myślałem, ale uznałem, znalazłem coś ciekawszego, tak mi się wydaje.
Jeszcze gorszego! Tak, ciekawszego.
Niekoniecznie gorszego. Odpowiedź A, Icebox, odpowiedź B, Lotus, odpowiedź C, Breeze, odpowiedź D, Split. No tak patrzysz, jakbyś totalnie nie wiedziała.
Ja wiem!
Tak?
Tylko zapomniałam, daj mi chwilę. No vibe ma mega iceboxowy, ale gdzie by to mogło być na iceboxie? Bo to może być też Breeze, jakiś, jakaś wnęka.
Czy powiem tak, e, małą podpowiedź e, ci dam. To jest taka bardziej, takie bardziej miejsce ukryte. Nie jest to coś, co widzisz na co dzień grając, tylko to jest bardziej takie z boczku, że tak to ujmę, nie? Spojrzenie.
Ja się zastanawiam, czy to nie jest wejście gdzieś w wejściu na A, na Breeze, albo gdzieś na Iceboxie jednak mimo wszystko.
Tak?
W takim razie jeszcze się przyjrzę raz, czy tu jest coś, co mogłoby mi podpowiedzieć?
Bo według ciebie Lotus i Split to to nie jest.
Chyba że to jest Lotus, ale gdzie to mogło być na Lotusie? Ja po prostu nienawidzę Lotusa i teraz tak, gdzie to by mogło być na Lotusie? Na A nie ma nigdzie czegoś takiego na Lotusie. Na B?
No, jakby bądźmy też szczerzy, Lotus tak nie wygląda za bardzo.
No, raczej nie, raczej nie.
No raczej, raczej nie ma takiego vibe'u.
Zastanawiam się nad tym Breezem, bo to może być strasznie tricky i to może być jakieś takie zakamarki z Breeza, bo przypominam, kojarzy mi się, że jak się wchodzi na A, na Breeza, tylko tam są chyba jakieś komputery rozstawione czy coś, a tu tych komputerów nie ma.
Mhm. Komputery na Breezie?
No. Aha, czyli to jest Breeze!
<laughs>
Uuu, dobra, chyba wiem, chyba wiem.
Tak, tak. No to co, jaka odpowiedź?
Bo to jest albo Breeze, albo Icebox. Daj mi jeszcze chwilę.
Walczysz o kopertę numer trzynaście, nie, przepraszam, jedenaście.
Co? jedenaście, moją urodzinową.
jedenaście. Tak, więc to może być ta szczęśliwa liczba, gdzie jest, nie wiem, milion Valorant Pointsów i wycieczka na Hawaje.
Bo i wydaje mi się, że jakby to był Icebox, to by było... A poczekaj, w ogóle po prawej stronie widać takie pod kątem jakieś takie... Ty, wiem...
No.
Nie.
No co kminisz?
To jest Breeze jak nic.
Bo ja tutaj nic...
To jest Breeze.
Czemu Breeze?
Nie wiem gdzie.
Dlaczego Breeze? Dlaczego Breeze? Co ci podpowiada, że to jest Breeze?
Nie wiem. No bo wiem, że jak się wchodzi na A głównym wejściem na Breezie, dawno nie grałam, bo ja gram tylko rankedy tak naprawdę.
No.
Ale jak tam się wchodzi, to w tej jaskini, jak się spojrzy w lewo w jednej z odnóg, to tam jest w ogóle niesamowity świat właśnie tego typu.
Ale to chyba nie jest to. W ogóle wygląda, jakby to było gdzieś na strzelnicy czy coś i po prostu mnie oszukujesz i nie ma żadnej dobrej odpowiedzi. Też jest taka szansa.
<laughs> Słuchaj.
Dobra, a wezmę, stroluję zupełnie i powiem Lotus, bo tak po tym świetle za okna mi się wydaje, że to jest Lotus. Tam jest jakieś takie niebieskawo, błękitno, jakieś takie ten.
Słuchaj, walczysz o swoją szczęśliwą liczbę.
Ty, może to jest Lotus. No, a na Lotusie...
Dobra, daję ci pięć sekund na odpowiedź.
No bo to nie może być Icebox, bo to byłoby za proste.
Daję ci... Daję ci pięć sekund na odpowiedź. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Eee, Icebox! Icebox!
Ostateczna odpowiedź.
Icebox!
Ostateczna odpowiedź.
Icebox! Icebox Breeze? Icebox! Odpowiedź A, Icebox.
Icebox. A. Okej. No i przykro mi. Jest to <laughs> błędna odpowiedź. <laughs> Był to Breeze. <laughs>
Miałam rację! Cały ten czas!
Miałaś
Prowadzący do wora! Nie chce mi się roz...
Miałaś rację. I ja ci pokażę, gdzie to było. E, to nie było tam, gdzie kminiłaś. W ogóle to nie było przy jaskini. Jednak lecimy z pytaniem numer trzy i tym razem walczysz o numerek trzynaście. E, więc tak, jaka postać mówi tę kwestię głosową? I teraz ja ci jej nie puszczę, tylko ci przeczytam.
A powiesz mi po polsku czy po zagranicznemu?
Żebyś czasem przypadkiem... Po polsku, po polsku, po polsku.
Dzięki.
Specjalnie dla ciebie po polsku, więc tak.
Dzięki.
Kwestia głosowa brzmi: Viper, musisz pozwolić mi zabrać cię gdzieś. Kolacja, tańce, znam idealne miejsce. Odpowiedź A, Phoenix, odpowiedź B, Chamber, odpowiedź C, Killjoy, odpowiedź D, Yoru. Czy w ogóle kojarzysz tę kwestię głosową?
Mi się wydaje, że Chamber to mówi. Nie jestem pewna na sto procent, ale...
Dlaczego Chamber?
Viper, musisz pozwolić mi zabrać się gdzieś. Nie, ale kolacja, tańce, Chamber?
No słuchaj, on jest z Francji niby, więc wiesz, taki romantyk czy coś.
Kolacja pasuje, ale tańce mi nie pasuje. No Chamber by najbardziej pasował właśnie przez to, że jest romantykiem i jakoś, jak sobie tak próbowałam y, głosem każdej z tych postaci powiedzieć to w głowie, no nie umiem tego wokalnie zaprezentować, ale Phoenix powiedziałby tak.
Mhm. A spróbuj.
Viper! Musisz pozwolić mi zabrać cię gdzieś! Kolacja, tańce! Znam idealne miejsce!
<laughs> No, no, no dobrze kminisz, dobrze kminisz.
Chamber by powiedział tak. Viper, musisz pozwolić mi zabrać cię gdzieś. Kolacja, tańce, znam idealne miejsce. Killjoy nie, Killjoy nie.
Okej, czyli...
Killjoy ma swoją y, dupeczkę, tak, jakby umówmy się.
Mm.
Y, jeżeli, no może byłaby taka opcja. O, może byłaby taka opcja. Chyba bym najbardziej zaznaczyła tę odpowiedź B, bo raczej nie przyjdzie mi to głowy, do, to, to do głowy. To nie może... No najgorzej, że wybrałeś same postaci. Oprócz, ja gram Yoru, trochę grałam Yoru przez pewien czas, for fun.
Mm.
W ogóle y, robiłam sobie żart z tego, że jestem Yoru main, a w ogóle nie umiem grać Yoru. No ale zagrałam z dwadzieścia meczy w ostatnim czasie, w ostatnim trzech miesiącach Yoru i nie kojarzę tego.
Mm. Okej.
Ale na przykład Phoenixem i Chamberem w ogóle nie gram, nienawidzę tych postaci i ciężko mi będzie przez to pamiętać dokładnie ich voice line'y. Ale tak najbardziej mi to pasuje, żeby to był Chamber. No trudno, powiem tak. Yy, powiem tak, jedną już mam kartę, yy, tą nie kartę, tylko kopertę, więc no najwyżej stracę.
Tak.
A wybieram odpowiedź B, Chamber definitywnie i nie chcę fifty fifty. Nie chcę, bo to mi nic nie da na razie.
Okej.
To, to jest czysty strzał tak naprawdę, intuicyjny.
Jasne, dobra. Dobra, więc w takim razie przypominam, walczysz o numerek trzynaście, odpowiedź B Chamber. No jest to prawidłowa odpowiedź, gratuluję, udało ci się.
O!
Viper na to zresztą odpowiada, że wolała, wolałaby wypić swoją własną truciznę niż z nim gdzieś wyjść.
A, rzeczywiście!
E, tak.
Jest taka rozmowa.
<laughs> Jest taka rozmowa, więc numerek trzynaście ląduje na twoje konto, gratuluję.
No tak. Let's go!
Lecimy z pytaniem numer cztery. E, ty grasz Valorant od kiedy? Od początków?
O, od pierwszego dnia zamkniętej bety.
Okej, no to możesz znać odpowiedź na to pytanie.
Dropnęło mi pierwszego dnia u Izaka, no.
O, fajnie. Mi też u Izaka dropnęło.
No.
Pierwszego dnia, ale nie zauważyłem, więc zagrałem drugiego dnia dopiero.
Ja zauważyłam.
<laughs> Ja nie. <laughs>
<laughs> Miałam odpalone na laptopie, komputerze i na każdym z innego konta.
O Boże.
Zrobiłam sobie alt konta na Twitchu, żeby mi po prostu gdzieś dropnęło na te- telefonie.
A to taki cwaniaczek.
No i się udało.
Taki cwaniaczek, kurde.
Ale na moim mo- głównym koncie mi dropnęło w ogóle, więc super.
O. No proszę. Dobra, więc pytanie numer cztery. Która mapa została dodana wraz z premierą gry w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli nie beta, tylko premiera już, to oficjalna premiera. Odpowiedź A, Haven, odpowiedź B, Split, odpowiedź C, Breeze, odpowiedź D, Ascent.
Mhm.
Jaką mapę dodali wraz z premierą gry? Bo ile było w becie map?
W becie był Haven, w becie był Bind i w becie był Split.
Mhm. Mhm. Czyli trzy mapy. No i dodali czwartą. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Tylko jaką teraz?
I wiem, że Breeze był dodany o wiele później, bo to była mapa, na którą już tak długo czekałam i w ogóle były leaki tej mapy i tak dalej.
Mhm.
I wydaje mi się, że najpierw weszła Ascent i tu nawet nie muszę się za bardzo zastanawiać, jestem tego tak naprawdę pewna. Wiem, że to nie jest Haven, wiem, że to nie jest Split i pamiętam, że Breeze wszedł później.
Mhm.
Oby, <laughs> oby mnie pamięć nie myliła. Y, Więc yy, w ogóle wydawało mi się, że może pierwsze był Icebox, ale nie ma tej <laughs> odpowiedzi tutaj.
Mhm.
<laughs> Więc musiałam zdobyć w takim razie Ascent.
No nie ma, Icebox był później. Ascent, okej, no bo tak, Haven Split był w becie.
W takim razie zaznaczam odpowiedź D, Ascent.
Okej, więc y, słuchaj, walczysz o numerek, y, jeszcze tak y, przypomnę, dwadzieścia jeden, tak? I słuchaj, ten numerek ląduje na twoje konto. Gratuluję, jest to poprawna odpowiedź.
O.
Y, był to y, Ascent. A pamiętasz, jakiego agenta dodali wtedy?
E, Reynę do Ascenta dodali? Nie, poczekaj.
Tak, zgadza się. Tak, Reyna, Reyna, Reyna.
Tak, Reynę, Reynę, Reynę.
Takie pytanie poza, byłem ciekawy, czy pamiętasz. Dobra, więc ostatnie pytanie, walczysz o numerek trzydzieści siedem. E, ile rank było na początku wyjścia Valoranta, nie licząc numerków jeden, dwa, trzy, po prostu Iron, Silver i tak dalej?
Okej, czyli dywizji.
Dywizji, tak. siedem, osiem, dziewięć lub nie było rank. Masz jeszcze pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc w sumie to jest ostatnie pytanie, więc jeżeli chcesz, możesz po prostu wykorzystać od razu.
Dobra. Iron był na pewno, bo to była moja pierwsza ranga, więc wiem, skąd startujemy.
Okej. Okay. Iron.
<laughs> Iron jeden w ogóle moja pierwsza ranga. Przegrałam wszystkie y, placementowe mecze.
Eee, <laughs> więc tak, był Iron, potem był brąz, potem był silver, potem na pewno był gold, e, platyna, diament.
Mhm.
I wydaje mi się, że po diamencie była jedna ranga Immortal.
Mhm.
I że nie było Radianta, był Immortal. Czyli naliczyłam siedem, albo...
Okej.
Poczekaj. Ile rang było na początku wyjścia Valoranta? Kurde, ale chodzi ci już jakby Valorant w sensie, że wyszedł z zamkniętej bety wtedy.
Okay. W sensie... Tak, premiera, premiera.
Okej, no to już były wtedy, dobra. Mm, no bo nie było chyba, bo był albo Radiant, albo Immortal. Nie było tych obydwu rang, mi się wydaje. Dobra, to jest ostatni, ostatni ten, więc zanim ja cokolwiek już i tak za dużo nagadałam, pięćdziesiąt pięćdziesiąt poproszę.
Okej. <clears throat> Okej, więc daj mi sekundkę, bo ja chcę to zrobić w formie losowej.
No.
Została ci odpowiedź B oraz D.
Mhm, czyli jednak były dwie.
Odpowiedź A została wyeliminowana oraz odpowiedź C została wyeliminowana, więc albo było osiem rank, albo nie było rank w ogóle.
O, dobra, no to było osiem chyba. Poczekaj. No tak, no bo... Poczekaj, bo teraz chcę się zastanowić, no bo najpierw nie było meczy rankingowych, na pewno.
<clears throat>
Na samym początku nie było w ogóle ran- rankingu żadnego, w sensie zamkniętej becie.
Tak, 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 tak.
Ale jak to wyszło, to wszystko wyszło równo. Mi się wydaje, że to już weszło od razu rankedy w tym samym momencie. Właśnie z tą nową mapą, z całym tym.
No tak ci podpowiem, że rankedy najpierw były dostępne tylko dla osób, które grały w betę, a dla nowych kont nie było rankedów na początku.
A, no, no ale wiesz, jakby mm, dla mnie, to może były wcześniej też trochę dla, dla nas, dla beciarzy. No, nie pamiętam. No dobra, no ale w każdym razie musiały być ranki, skoro były rankedy, więc daję odpowiedź B. <laughs>
Okej, no i no jest to poprawna odpowiedź. Odpowiedź B było osiem rank, był Iron, Iron, Bronze, Silver, Gold, platyna, Diamant, Immortal i Radiant. Radiant był od razu, tylko nie było tego rankingu jakby, nie?
Okej, bo ja... W- wydawała mi się, że...
Tylko można było jakby po prostu awansować do Radianta, nie było top pięćset, tylko po prostu można było awansować do Radianta.
A. No dobra.
E, więc gratuluję, cztery z pięciu kopert lądują na twoje konto, koperta trzydzieści siedem ląduje na twoje konto, jedynej koperty, której nie zdobyłaś, to jest koperta jedenaście, która co ciekawe ląduje na moje konto w tym momencie, więc jeżeli bardzo byś chciała, to możesz wyhandlować sobie tę kopertę z powrotem, <clears throat> ale to już wszystko zależy, e, prawda, od ciebie, więc w takim razie przechodzimy do etapu e, negocjacji.
Good, good.
Więc teraz pytanie, czy chcesz się jakiejś koperty pozbyć w ogóle?
Mogłabym sprzedać czwórkę na przykład. Bo to była czwórka, no nie?
Tak? <clears throat> Czwórka, no.
Bo pamiętam, że tak bez entuzjazmu podszedłeś do tej koperty i wydaje mi się, że tam jest...
A może wiesz, to była... Specjalnie tak zareagowałem.
Nie wiesz tego. Mogłem tak specjalnie zrobić, żebyś myślała, że to jest najgorsza koperta, a to jest twoja najlepsza koperta, jaką dostałaś. No totalne, po pięćdziesiąt Valorant pointsów.
Okej, czyli nie chcesz wziąć ode mnie czwórki za jedenastkę na przykład.
Nie, nie, to nie, nie ma szans akurat. Jedenastka jest fajna. <laughs>
Kurde. No to ja ci mogę oddać dwadzieścia jeden trzydzieści siedem za jedenastkę.
dwadzieścia jeden i trzydzieści siedem za jedenastkę, powiadasz. Co jest to ciekawa oferta, ale...
Aha.
No dobra, dobra, możemy tak zrobić. E, jedenastka za dwadzieścia jeden i trzydzieści siedem. Myślę, że mi się to opłaci.
Mm, no, tobie się to opłaci? No, no, nie, no to ja się nie zgadzam.
<laughs> Tak.
To ja się nie zgadzam.
Nie chcesz jednak?
Jednak nie, jednak nie, jednak nie.
Nie chcesz? Kurde.
Jeżeli to się, tobie się to opłaca, to mam, to ma ci się nie opłacać.
A gdybym... Aha, dobra. To... A gdybym dał ci e, tę jedenastkę za numerek trzynaście i bym ci powiedział, co jest w jedenastce. Byś wiedziała. Byś miała jedną kopertę odkrytą. A ja bym sobie wziął trzynastkę.
Dawaj! Dawaj, lecimy.
Dobra, dobra, więc w takim razie koperta trzynaście ląduje na moje konto, do ciebie ląduje koperta jedenaście i w kopercie jedenaście jest minus sto, nie no, żartuję, e, jest e, platyna, czyli plus dwadzieścia pięć procent do całości wygranej, więc jest to całkiem ciekawa koperta.
Dobra. Mhm.
A w kopercie trzynaście, trzynaście nie powiem ci co było, ale cieszę się, że ją mam na swoim koncie, a nie, że jest na twoim.
Mhm.
Bardzo mnie to zadowala w takim razie.
Kurczę.
No i teraz pytanie.
Czemu ja ci oddałam? Przecież wiadomo, że najlepszą mi zabrałeś.
<laughs> Więc teraz pytanie.
Ci youtuberzy to są tacy złodzieje.
No i się wydało. Dobra, ogólnie, jeżeli chodzi jeszcze o koperty, to mnie interesuje całkiem koperta dwadzieścia jeden i mógłbym za nią dać, myślę, że nawet tysiąc Valorant Pointsów. Bardzo fajna jest, jakby mogę dać tysiąc za nią.
Mm, kurde, to tam...
Wtedy masz pewne tysiąc.
No ale to widocznie tam jest coś lepszego.
Być może. Nie musisz się zgadzać, możesz coś...
Jakie koperty mi zostaną? Zostanie mi czwórka i trzydzieści siedem i jedenaście.
jedenaście. W której wiesz co jest, tam jest dwadzieścia pięć procent.
A może chciałbyś jednak czwórkę?
Tak. Czwórkę za tysiąc Valorant Pointsów?
Nie, nie, za mniej, za pięćset.
Za mniej?
No.
Za pięćset? Wiesz co, nie chcę.
No.
Nie chcę.
Za dwieście?
Nie, nie chcę. Wiesz co, ja się cieszę, że tam jest u ciebie. <laughs> Niech ona sobie będzie. Mnie dwadzieścia jeden interesuje, słuchaj.
Dobra, dwadzieścia jeden mogę ci oddać za tysiąc trzysta Valorant Pointsów.
tysiąc trzysta.
No.
To nie.
Mhm. To nie.
To nie, nie, nie.
To nie, tyle nie jest warte.
Nie, to już nie, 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 nie. tysiąc trzysta to już coś mi się tam nie kalkuluje do końca.
To wycofujesz się zupełnie, tak? Dobra, bo ja jednak mogę sprzedać to dwadzieścia jeden.
Wycofuję się z oferty w takim razie. Może, może nie, już, już nie chcę tych dwadzieścia jeden.
Okej.
<laughs>
Okay.
Cholera. Tam pewnie nic nie ma i miałam szansę dostać tysiąc.
<laughs> Dobra, ale porozmawiajmy... Porozmawiajmy o czwórce w takim razie, bo widzę, że cię to bardzo interesuje. No mnie, nie, mnie niekoniecznie, ale w sumie to czwórka, okej. A gdybym... Okej, moglibyśmy zrobić tak, że biorę w pakiecie czwórkę i dwadzieścia jeden za pięćset Valorant Pointsów.
<laughs> Chyba ten! Z krzesła spadłeś! Bez przesady, bez przesady.
<laughs> Nie, no to nie, no to straciłaś jedyną ofertę moją, jeżeli chodzi o czwórkę. No trudno, twoja strata, mój zysk.
To była jedna oferta, jeżeli chodzi o czwórkę.
Jedyna oferta, tak.
Nie, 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 nie zgadzam się. Słuchaj, wydaje mi się, że mogę ci oddać czwórkę za dwieście Valorant Pointsów.
Słucham. Tak. Za dwieście Valorant Pointsów czwórkę.
No tam musi być coś strasznego, ja tego nie chcę.
Nie no, ja, ja muszę coś, ja muszę w pakiecie dostać, ja nie mogę po prostu czwórki wziąć samej, samej sobie. To, to jest bez sensu. Ja potrzebuję czwórkę plus coś.
Uśmiech.
<laughs> A może, a może czwórkę plus jedenaście. Wiesz, co jest w jedenastce? dwadzieścia pięć procent. Aczkolwiek pozbędziesz się wtedy też czwórki.
No, a co za to chcesz mi zaproponować? Mam nadzieję, że co najmniej pięćset.
Stop. <laughs>
<laughs> Możemy się cofnąć do tego momentu, jak miałam zaoferowane tysiąc. No.
Nie, to już nie, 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 nie ma tak.
Obawiam się, że w czwórce jest minus sto, bo nie ma innego powodu, dla którego byś tak szydził z tej czwórki.
Być może, być może jest. No chyba że byśmy poszli na jakiś taki deal, że ci powiem, co jest w czwórce, ale oddasz mi czwórkę i dwudziestkę jedynkę za darmo.
A... <laughs> Co za bezczelny koleś!
<laughs> Ale wtedy się dowiesz, co jest w czwórce, tak? Jakby i deal z... Wtedy wiesz, nie masz czwórki, wiesz, co jest w jedenastce,
Wiesz, jak ci nie oddam, też się w końcu dowiem. No nie ma...
ale to już po grze się dowiesz. A tak to wiesz, pozbywasz się czwórki, pozbywasz się potencjalnego minus sto procent, zostaje ci jedenaście, gdzie masz dwadzieścia pięć procent, zostaje ci trzynastka i trzydziestka siódemka, gdzie masz na przykład jakieś fajne Valorant Pointsy, wtedy te Valorant Pointsy plus dwadzieścia pięć procent, wychodzi jakaś tam fajna liczba, nie tracisz, wygrywasz, jest zajebiście.
Ja mogę oddać czwórkę i dwudziestkę jedynkę, ale za trzynastkę.
Mhm. Za trzynastkę. Nie.
Którą ty masz.
Nie.
<laughs> Dlaczego nie?
<laughs> No bo... No bo... Ty trzynastka moja jest, no. Ja już się z nią zakumplowałem, wiesz, jakby powiedzieliśmy sobie cześć.
Słuchaj, słuchaj. No to możecie powiedzieć jeszcze jedną cześć, pożegnalne.
<laughs> Nie, to my, my jesteśmy best friends forever już. Podpisaliśmy pakt.
Bo się zaraz zdenerwuję i powiem, że kończę tę negocjację, oddawaj trzynastkę. Oddam ci trzydzieści siedem za trzynaście.
trzydzieści siedem za trzynaście?
No.
A co z czwórką? Chcesz ją zostawić u siebie? <laughs> I po prostu?
Dobra, oddam ci, oddam ci czwórkę i trzydzieści siedem, ale oddaj mi trzynaście.
Okej, ale... No dobra, okej, dobra, możemy pójść na taki deal. Czwórka i trzydzieści siedem ląduje na moje konto.
No.
Na twoje konto ląduje trzynastka.
No, czyli mam teraz trzynastkę i jedenastkę.
Więc... I dwadzieścia jeden, tak, zgadza się.
I dwudziestkę jedynkę.
I teraz pytanie, czy chcesz na tym zakończyć?
Dobra.
Czy ci to pasuje, czy może chcesz coś tutaj za Valorant Points ode mnie, nie wiem, sprzedać coś?
Znaczy tak, ja czuję, że pozbyłam się największego balastu, czyli czwórki. Bardzo dobrze.
Mhm.
E, wróciła do mnie trzynastka, w której na pewno są wspaniałe rzeczy. Mam jeszcze plus dwadzieścia pięć procent.
A mam ofertę.
I mam jeszcze dwudziestkę jedynkę, o którą strasznie walczyłeś.
Mam ofertę.
No.
Odkupię od ciebie dwudziestkę jedynkę za tysiąc pięćset, ale w zestawie dostaniesz czwórkę z powrotem. <laughs>
<laughs> Jezu, bo ja się, ja się obawiam, że w czwórce jest minus sto i ja dostanę zero, dostanę nic. Jajo.
tysiąc osiemset, podbijam.
Nie, to tam na pewno jest minus sto, nie ma innej opcji. Na pewno tam jest minus sto, nie oszukasz mnie.
dwa tysiące. Może chcę dla ciebie dobrze. Jakby masz mnie teraz za złego, a ja może chcę dla ciebie dobrze. Może w tym momencie odkupuję od ciebie, może, patrz.
Okej, zgadzam się.
Hipotetycznie. Dobra. Okej.
<laughs> Mam nadzieję, że to jest po prostu twoja psychologiczna gierka, w którą za bardzo poszedłeś za daleko i teraz po prostu masz takie wow, ale wpadłem, ale wpadłem, let's go.
<laughs> Okej. Okej, czyli... Czyli czwórka ląduje na twoje konto, dwa tysiące Valorant Pointsów ląduje na twoje konto, a na moje konto ląduje dwudziestka jedynka. Czyli masz jedenastkę, trzynastkę, czwórkę i dwa tysiące Valorant Pointsów. Plus dwadzieścia pięć procent pewne, plus dwie niewiadome. I ci na tym kończymy.
Nie ma szans, to się nie uda. Kończymy na tym, ja muszę się dowiedzieć.
Jesteś pewna?
A nie chciałbyś kupić czwórki ode mnie?
Nie, dobra, kończymy.
<laughs>
<laughs> Kończymy, więc e, gratuluję, gratuluję. Słuchaj, odkryję po kolei, co było. Czwórkę zostawimy na koniec, żeby było troszeczkę, wiesz, tak ciekawiej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tak, trzydziestej siódemce, którą mi dałaś, było pięćset Valorant Pointsów.
Ach.
Dwudziestka jedynka, od którą, o którą tak walczyłem, tam było tylko sto. Po prostu chciałem, żebyś zyskała, żebyś pomyślała, że tam jest coś wartościowego.
No i myślałam.
A tam było po prostu sto Valorant Pointsów. Tam było po prostu sto Valorant Pointsów.
Dobra.
Więc to wygląda całkiem fajnie. No ale teraz, jeżeli chodzi o to, co masz, no to w jedenastce jest dwadzieścia pięć procent, to wiesz, w trzynastce, mówiłem, co było w trzynastce? pięćset. W trzynastce jest pięćset, no i teraz czwórka.
Jest minus sto na sto procent.
<laughs> Minus, minus sto procent jest. Minus sto procent. Więc...
Jezu, miałam nadzieję, że grasz sobie ze mną. Że masz... Nie, nie, nie.
Więc gratulacje, wygrywasz okrągłe zero. Jako pierwszy gość w tym teleturnieju nie wygrywasz <laughs> nic.